I w drugą stronę. I przyspieszamy. Hmm. Pudełko z regulacją, z możliwością ładowania. Bardzo prosty sterownik. Motofokus zrobiony z tego, co znalazłem. Generalnie silnik z przekładnią. Za blaszkę posłużyła stara linijka metalowa. No. Mam połączenie ze zwykłej kostki elektrycznej. Oczywiście z blaszką w środku, żeby nie było różnicy w średnicach. To wszystko.